Dzień dobry, Krzysztof Nitecki, firma Ingrado. Chciałem dzisiaj Wam opowiedzieć o jednej rzeczy związanej z właściwym doborem zamka do drzwi chłodniczych. No i głównie chciałem się skupić dzisiaj o takim typie zamków, które posiadają zaczep, zahaczenie na zewnątrz komory. Zawsze wtedy na ościeżnicy jest jakiś tam element mocujący, korpus zamka jest na płacie drzwiowym i tutaj następuje zahaczenie, tak? Zatrzaskują się te drzwi. O, i tutaj trzyma, tak? Takich zamków na rynku jest kilka modeli. To jest na przykład zamek z serii 7000, jest zamek Fermoda 921, tutaj jest 521 zamek, no i jeszcze 621. Wszystkie one charakteryzują się tym, że mają ten zaczep na zewnątrz komory. No i teraz jest tak, że drzwi mogą być różnej grubości, tak? Czasami robi się drzwi grubości 6 cm, 8, 10, czasami to może być nawet, nie wiem, 12, 14, 15 cm. Znamy też ludzi, co czasami próbują robić drzwi grubości 20 cm. I w związku z tym, jak płat drzwiowy ma tutaj różną grubość, no to wiadomo, że ta część zamka będzie w różnej odległości od ościeżnicy. Druga kwestia dotyczy tego, że czasami drzwi są nie tak jak tutaj nakładane, czyli cały płat drzwiowy, cała jego grubość jest przed ościeżnicą, ale czasami są drzwi półwpuszczane, czyli część grubości płata drzwiowego wchodzi nam w otwór ościeżnicy. No a czasami też mogą być w ogóle drzwi zlicowane, czyli są na równo z ościeżnicą. I dlatego bardzo ważnym elementem, bardzo ważną wartością przy odpowiednim doborze tego zamka jest tak zwane odstawanie płata drzwiowego. Czyli musimy zmierzyć odpowiednią tutaj odległość, jaką mamy od ościeżnicy do krawędzi zewnętrznej płata drzwiowego. W przypadku jak są drzwi nakładane, to jest grubość płata i jeszcze grubość uszczelki przy zamkniętych drzwiach. No i tu jest jakieś mniej więcej około 9 cm. I z tej wartości, w zależności od tej grubości, dobieramy odpowiedni dystans do zaczepu. Tak? Tak jak tutaj widzicie, tych zaczepów mamy sporo do różnych grubości, różnych sytuacji i zarówno do zamków fermodowskich i Intertechniki możemy Wam pomóc dobrać. Więc jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, pytania, nie wiecie, zapraszamy do kontaktu z nami. Pozdrawiam, Krzysztof Nitecki, firma Ingrado.